Bombki, łańcuchy i świeczek stos w starych pudełkach ułożył ktoś. I jak co roku znajdziemy je schowane w szafie na samym dnie. Ubrać się pięknie choinki chcą, bo przecież święta o kroczek są.
Biuletyn Szadkowski, naukowe czasopismo interdyscyplinarne wydawane przez Uniwersytet Łódzki we współpracy z Urzędem Gminy Miasta Szadek, doczekał się znaczącego wyróżnienia. Jego redaktor naczelny, profesor Tadeusz Marszał z Uniwersytetu Łódzkiego, otrzymał Nagrodę Stowarzyszenia Konserwatorów Zabytków za publikacje, prace studialne, naukowe i popularyzatorskie w tym cenionym roczniku.
Co roku prezentujemy nowy tom biuletynu. Tym razem jest to tom numer 14, a więc 14 lat funkcjonuje już to wydawnictwo, bardzo długo, to jest spory sukces. Zawdzięczamy to wielu osobom. Te osoby tutaj poniekąd zostały już wymienione, natomiast przede wszystkim, by cokolwiek powstawało, potrzebni są autorzy, prawda, tych tekstów. No i tutaj część z nich akurat przy stole siedzi. Nie wszyscy, są to autorzy z różnych stron, czasem nawet i Polski. Także jest to wysiłek dużego, szerokiego grona osób. No i tutaj mamy sposobność zapoznać się właśnie z efektami tego wysiłku. Badania są prowadzone na różnych polach. Te tomy generalnie mają wymiar taki bardziej historyczny, prawda, bo jest dosyć dużo źródeł, które można wykorzystać. Natomiast ze względu na to, że biuletyn jest inicjatywą Wydziału Nauk o Ziemi, a więc przede wszystkim geografów, tutaj również pojawiają się teksty geograficzne i na samym początku właśnie taki tekst o takim charakterze się pojawia, właściwie jako pierwszy, pana doktora Szymona Wiśniewskiego, to jest dostępność transportowa Szadku.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Rangę czasopisma oraz jego naukową, popularyzatorską oraz integracyjną rolę podkreślano podczas spotkania w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Szadku, promującego wydanie 14. numeru Biuletynu Szadkowskiego. To cenione w całym kraju wydawnictwo narodziło się jako swojego rodzaju kontynuacja monografii Szadku, napisanej w 1995 roku z okazji 700-lecia miasta przez profesora Tadeusza Marszała z Uniwersytetu Łódzkiego.
Początki tego wydawnictwa, można powiedzieć, sięgają rocznicy 700-lecia miasta Szadku. Wtedy władze miasta zgłosiły się i poprosiły profesora Marszała o napisanie monografii Szadku. No, była to publikacja krótka, niewyczerpująca tematu. Pojawili się pasjonaci historii i przeszłości miasta. W związku z tym skupili się wokół profesora Marszała i zaczęliśmy myśleć o wydawaniu nowego wydawnictwa. Oczywiście jest to przede wszystkim inicjatywa profesora Marszała, który pozyskał sobie do współpracy władze samorządowe, bo chodziło o budżet, no i pasjonatów, autorów artykułów. Początkowo tematyka biuletynów obracała się wokół tematyki geograficzno-przyrodniczej, przestrzennej. Z biegiem czasu coraz więcej artykułów miało treści historyczne i obecny numer 2014 ma bardzo ciekawe artykuły historyczne, ale również o tematyce heraldycznej, o tematyce przyrodniczej, biologicznej. Również zawiera biogramy osób związanych z historią kraju, Szadku. Jest dział, który poświęcony jest przeglądom literatury. Jest zawsze umieszczony w każdym numerze wywiad z osobą ciekawą, z osobą, która przeżyła ciekawy okres historyczny, na przykład ostatnio z panem Stanisławem Kępką, który jest już postacią dojrzałą, ponad 80-letnim mężczyzną, który przeżył spory okres czasu i mógł podzielić się swoją wiedzą na temat rozwoju Szadku w okresie powojennym, losami mieszkańców Szadku w tym okresie. Jak wiadomo, był to okres budowy socjalizmu, następnie przemian i to, co on przeżył, właśnie mógł nam opowiedzieć.
O czym najczęściej pisywała pani Dorota Stefańska, związana z Biuletynem Szadkowskim od początku tego czasopisma.
Ja jestem z zawodu nauczycielem historii, obecnie już jestem na emeryturze i moje zainteresowania koncentrują się wokół tematów historycznych. W związku z tym Moje artykuły temu są poświęcone. Pierwsze artykuły poświęcone były Muzeum Szkolnemu, Izbie Pamięci, która funkcjonowała, została założona przez magister Halinę Szeflińską w naszej szkole. Potem pisałam na temat mogiły powstańczej, Powstania Styczniowego. Obecny artykuł to Stowarzyszenie Młodzieży Polskiej w latach 1919-33. Ukazuje po prostu rolę duchowieństwa w kształtowaniu postaw moralnych młodzieży w tym ważnym okresie, kiedy budziła się do życia nowa, niepodległa Polska.
W Radzie Redakcyjnej Biuletynu Szatkowskiego znajdują się nie tylko naukowcy z Uniwersytetu Łódzkiego i Politechniki Łódzkiej, ale także z Uniwersytetu Warszawskiego, Politechniki Warszawskiej oraz uczelni z Francji, Izraela, Ukrainy, Gruzji, Czech i Słowacji. Dlaczego właśnie w Szadku udało się utrzymać wydawanie tak poważnego wydawnictwa naukowego?
Myślę, że dlatego, że są ludzie, którzy chcą tworzyć to czasopismo. To jest takie grono, które istnieje prawie od początku. Przede wszystkim tutaj inicjatorem, pomysłodawcą i osobą, która prze do przodu i dzięki której w ogóle ten biuletyn istnieje, bo miał takie momenty załamania, powiem szczerze, jest pan profesor Marszał z Wydziału Nauk o Ziemi Uniwersytetu Łódzkiego, dziekan tego wydziału. Także jest to osoba, która tak naprawdę jest tutaj taką opoką, na której ten biuletyn funkcjonuje. Natomiast rzeczywiście zebrało się takie dosyć, może niezbyt szerokie grono, ale jednak chętnych do współpracy osób i staramy się też tą współpracę rozwijać, na ile potrafimy.
Niemal od początku wydawania Biuletynu Szatkowskiego nie było wątpliwości, że jest to czasopismo o charakterze naukowym.
Oczywiście jest to inicjatywa o charakterze naukowym i to trzeba podkreślić, ponieważ tutaj w Zduńskiej Woli, w Sieradzu, w okolicy są czasopisma, ale no nie tej rangi, prawda, no bo to jednak jest spory wysiłek stworzyć publikację o charakterze naukowym, co innego napisać esej, co innego napisać jakiś tam artykuł informacyjny no, dotyczący bieżących spraw, co innego stworzyć właśnie takie mini opracowanie, które, no właśnie, które goszczą na łamach Biuletynu Szatkowskiego. To jest rocznik, mamy punktację ministerstwa, 3 punkty otrzymujemy na tą chwilę, co jest całkiem niezłym wynikiem. Także to zachęca też autorów spoza tutaj okolic, spoza Łodzi, do tego, żeby publikować
To jest punktacja czasopism naukowych.
czasopis. Tak, czasopis naukowych, tak, no tutaj trzeba wyjaśnić, bo nie wszyscy wiedzą, prawda, to jest bardzo ważne. Oczywiście no nie jest to taka punktacja, może też, no są czasopisma, które mają i 10, ale na przykład taki Rocznik Łódzki, czasopismo Historyków łódzkich, które się ukazuje kilkadziesiąt lat, ma 4 punkty.
W skali jakiej to jest?
Biuletyn ma 3, prawda? No tutaj tak podkreślam, że no nie jest to zły wynik. Także no myślę, że tutaj będziemy się rozwijali nadal i we współpracy też przy poparciu Urzędu Gminy. No akurat pan burmistrz nie zagościł, ale są przedstawiciele. Myślę, że to się też spotyka z zainteresowaniem władz. Chcielibyśmy, żeby to zainteresowanie było jak największe, bo to też mogłoby się przełożyć trochę na wsparcie. Nie ukrywam, czasopismo musi być drukowane za jakąś jednak kwotę. My pracujemy za darmo, wszyscy jako wolontariusze. Natomiast trzeba zapłacić wydawnictwu, a więc no, liczymy na to, że jednak jakieś wsparcie będzie. Było, no ale mogło być trochę większe.
14. numer rocznika jest równie bogaty jak poprzednie. I są w nim publikacje dotyczące nie tylko historii, gospodarki czy przyrody Szadku i okolic, ale także artykuły poświęcone Zduńskiej Woli, która jeszcze w XVIII wieku znajdowała się w powiecie szadkowskim. A Zduńska Wola nie ma przecież takiego czasopisma.
No niestety nie ma takiego wydawnictwa naukowego, które by pokazywało obraz dziejów regionu ziemi szadkowskiej, ponieważ kiedyś Zduńska Wola była nawet w powiecie szadkowskim, dlatego tutaj stąd moja osoba, która jest autorem jednych z tekstów do Biuletynu Szadkowskiego, który jest periodykiem regionalnym, unikalnym na skalę, tak bym powiedział, krajową, ponieważ nasze czasopismo cytują osoby z całej Polski i ono dociera do różnych środowisk i różnych ugrupowań. Dlatego stąd też i ta inicjatywa mojego udziału w tym biuletynie.
Nie byłoby biuletynu szadkowskiego, gdyby nie wieloletnia współpraca samorządu gminy Szadek z Uniwersytetem Łódzkim.
I rzeczywiście no, jest to współpraca głównie samorządu naszego tutaj szadkowskiego z Uniwersytetem Łódzkim, ale przede wszystkim publikacja zawsze miała opiekuna swojego tutaj w postaci Ośrodka Kultury w Szadku. Aczkolwiek chcę też powiedzieć, że no rzeczywiście 14 lat to świadczy o tym, że jest się czym pochwalić.
Biuletyn Szadkowski jest ewenementem na skalę kraju.
No jest to sprawa kilku elementów. Przede wszystkim zasługa osób, które z tym Szadkiem były związane, które były zainteresowane Szadkiem i które chciały poświęcić masę swojego czasu po to, żeby stworzyć właśnie takie wydawnictwo.
Drugą rzeczą, to wydaje mi się, że jest nie mniej ważną, sam Szadek. Dzisiaj jest to ośrodek bardzo mały, liczący zaledwie 2-3 tysiące mieszkańców, z dosyć słabym zapleczem. Historycznie rzecz biorąc, było to miasto bardzo ważne, które miało swoją bogatą historię, było siedzibą powiatu, pełniło szereg innych ważnych funkcji gospodarczych i jest po prostu o czym pisać, zarówno o Szadku, jak i o samym regionie. Z punktu widzenia historycznego, ale nie tylko, bo myślę, że tutaj również dzisiaj Szadek ma pewne perspektywy rozwoju, być może nie do końca wykorzystane, ale mam nadzieję, że to jakoś się w dobrym kierunku rozwinie i pójdzie w dobrym kierunku.
Takie czasopisma jak Biuletyn Szadkowski są bardzo potrzebne nie tylko lokalnej społeczności i naukowcom.
Oczywiście, że są potrzebne. Są potrzebne, proszę pana, bo obok takich rzeczy ważnych, w tej chwili mówimy o procesach globalizacji, o współpracy międzynarodowej, o tej skali właśnie europejskiej. Tym niemniej tą skalę taką globalną i europejską i międzynarodową budują pewne małe cegiełki. Tymi cegiełkami jest właśnie społeczność lokalna. I coraz więcej mówimy o tej tożsamości lokalnej, o potrzebie poznania własnej historii, o budowania własnego środowiska, własnego otoczenia od podstaw. Tymi podstawami to właśnie te podstawy właśnie tworzy społeczność lokalna. Także niewątpliwie jest to rzecz istotna także z badawczego punktu widzenia, ponieważ sprawy rozwoju lokalnego, sprawy zagospodarowania przestrzeni lokalnej to jest przedmiot badań różnych dyscyplin. Jest to przedmiot badań geografii, ale nie tylko, również historyków, socjologów, ekonomistów i to wszystko składa się na pewną większą całość.
Podczas spotkania promującego Biuletyn Szadkowski wręczono nagrody za udział w konkursie fotograficznym Szadek w obiektywie Cztery pory roku.
Protokół konkursowy konkursu fotograficznego Szadek w obiektywie, 4 pory roku, wiosna, lato, jesień, zima. Jury w składzie: przewodnicząca pani Wanda Nowak, sekretarz gminy i miasta Szadek, członkowie komisji konkursowej. Pierwsze miejsce otrzymuje pan Janusz Wojtkiewicz za śpiewający ptak na tle księżyca. Fotograf powiedział, że miał pan ogromne szczęście, żeby zrobić takie zdjęcie. Zachęcamy później do obejrzenia tych wszystkich fotografii, ponieważ to jest niezwykle trudne, żeby to tak skadrować. Księżyc z ptakiem i z drzewem.
Drugie miejsce zdobył Piotr Kępka, a trzecie Janusz Wojkiewicz. Nagrodzone i wyróżnione fotografie zostaną wykorzystane nie tylko do oglądania.
Oczywiście, że tak, bo one bardzo ładnie i pięknie przedstawiają naszą ziemię szadkowską i chcemy je użyć do celów promocyjnych, bo warto.
Biuletyn Szadkowski można nabyć w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Szadku.